Naprawdę mnie nienawidzą tak szczerze. Że ja położę coś i on powie, no faktycznie miałeś rację. On powie, to jest dowód? To? To jest żaden dowód!
I oni po prostu mnie opluwają, ile wlezie, gdzie wlezie.
Genialny jest pan Robert w swojej kretynizmie. To jest debil. Albo chory człowiek, albo kurwa on naprawdę jest cyniczny.
Tak to po prostu draństwo działa.
Dlatego tak piekielnie ciężkie jest życie ufologa z misją, który walczy z draństwem, by przekazać nam ostrzeżenia płynące od obcych, że zmierzamy wprost ku zagładzie. A ciemnota, zamiast wsłuchiwać się w przepiękne anegdoty, domaga się bezczelnie jakichś dowodów. I ma głęboko gdzieś, że ktoś porzuca znakomicie płatną robotę w Polsacie, by nieść nam światło, teraz już na full time.
Dobry wieczór, Robert Bernatowicz. Zaczynamy raport.
Kiedy Robert, jako prezes Fundacji Nautilus, postawił pomnik w Emilcinie na cześć oficjalnego lądowania tam UFO i spotkania małych istot z rolnikiem Janem Wolskim, na hejt też długo czekać nie musiał.
Była próba oplucia, opluskwienia, bezczelna próba kłamstwem opluskwienia Emilcina, że jest to hipnoza. To draństwo, ten parszywy idiotyzm o tej hipnozie, który jest podawany jako wyjaśnienie tej historii.
A teraz zapytam, czyja to wina, że obcy budują swoje pojazdy tak, że do złudzenia przypominają nasze artykuły sprzętu domowego? Prezesa?
Ten mi tłumaczył, że to model z misa. Oni się gówno znają. Jak ja słyszałem ludzi zajmujących się UFO, którzy takie pierdoły gadali o tym, że on widzi, że to miski. Ja sobie myślę, Boże, ty durniu jeden, ty patentowany kretynie, przecież mógłbyś pojechać, sprawdzić świadka, dotrzeć, zrobić takie zdjęcia. Nie, on widzi, on widzi, on widzi, że to... O Jezu, to jest fałsz, prawda? Bo pan Mareczek może być naprawdę ciężkim idiotą i ja to przerabiałem przez 30 lat w tej branży robię.
30 lat tego gnojenia i to przez ludzi, których już sam wygląd do tego dyskwalifikuje.
To, co stoi tam, to małe takie, to jest ten twój hejter. Ja mówię, gdzie? No mówi, no ten z bródką taka, ta, stoi taka sierota, <laughs> bracie, taka wie. A to jest facet, który wypisuje te pierdoły o mnie, tak?
Taki szczurowaty frędzel, mówię, cały czas o tobie.
Ja mam grupę takich naprawdę wieśniaków, prymitywów, buraków. Tak, to są takie małe kmiotki.
Takie małe gnoje, zawistne, mówię, mściwe i...
I gdyby jeszcze wszyscy oni mierzyli sobie po jakieś 2 metry wzrostu, to dużo łatwiej byłoby ich zdzierżyć. Ale i tak obojętność prezesa w obliczu tego wszystkiego jest godna najwyższego podziwu.
Coś mi to robi, że myśli, że ja się tym przejmuję. Małość, zawiść, kompleks. Ja mam się tym przejmować.
I tą właśnie stoicką postawę miałem na myśli. Prezes przy tym zawsze zachowuje najwyższą kulturę, nikogo nie wyzywa i nie obraża, bo zdaje sobie sprawę, że jego misję ratowania ludzkości może tylko spokój uratować.